Cześć wszystkim i dzisiaj zrobimy sobie to Q and A, które już zapowiadałem jakiś czas temu. No to cóż, co tutaj będę przedłużać, ten odcinek i tak pewnie będzie długi, więc zaczynajmy. I tak, pierwsze pytanie pochodzi od Fan Klocków dwa. Czemu rok temu nie było filmu na urodziny? No, wiesz co, Kacper, no nie było filmu na urodziny, bo, bo tak wyszło. Kolejne pytanie, Michael Bricks. Jakiej muzyki słuchasz? Chodzi mi o gatunek i wykonawców. No to gatunek to pop. No chyba pop głównie, mam całą playlistę takich, takich różnych piosenek, to pewnie pop jest, bo pop to praktycznie dużo rzeczy. A wykonawców to najwięcej Imagine Dragons mam na tej playliście, więc Imagine Dragons to, to ci. Mati i Piotrek Lego. Jaki jest twój największy zestaw? No to zdecydowanie zestaw ze Stranger Things. Nie wiem, czy najdroższy, ale na pewno największy i chyba też mój ulubiony, większy nawet od Sokoła Millennium z Przebudzenia Mocy. I planuję ten ze Stranger Things rozłożyć na tysiąc subskrypcji i jakieś moce zbudować, moce, ale to się zobaczy, jeszcze nie ma tego tysiąca. Którą serię LEGO lubisz najbardziej? Harry Potter, Gwiezdne Wojny to są serie i chciałbym, żeby serią było Stranger Things, ale tak niestety nie jest. Na co wydajesz więcej? Na zestawy czy klocki do moców? No, więcej wydaję mimo wszystko na zestawy i to dużo więcej, bo klocki do moców kupiłem raz i wydałem sto siedemdziesiąt złotych. I teraz też chcę kupić klocki do moców, ale to by mi kosztowało z pięćset złotych, a to, to za dużo. LEGO Man. Jakie uniwersum jest tym twoim ulubionym? No to tak jak powiedziałem, ale powiem jeszcze raz. Gwiezdne Wojny, Stranger Things, Harry Potter. Trzy moje ulubione. Piraci z Karaibów też, ale w sumie już nie ma tych zestawów w ogóle, więc nie. Gwiezdne Wojny, Harry Potter, Stranger Things. Czy będzie konkurs na moca? Będzie możliwe, że na tysiąc subskrypcji chciałbym coś zrobić, ale nie wiem jeszcze, co to będzie, jak to będzie, ale chciałbym chyba jakiś konkurs zrobić. Zrobisz odcinek, w którym pokazujesz wszystkie twoje roślinki, zwierzęta, jedzonka. No to jest dobry pomysł, szczerze, bo pokazywałem już wszystkie zwierzęta, a dużo ich doszło, bardzo dużo ich doszło, więc to jest dobry pomysł i może coś takiego nagram, na pewno ze zwierzętami. Chodźmy dalej. LegoPresti. Kiedy będzie jakiś film z LEGO Stranger Things? Czekaj, muszę sprawdzić. Yy, tak więc prezentuje się to tak. Nie mam aktualnie żadnych moców ze Stranger Things nagranych, ale chciałbym coś nagrać ze Stranger Things i właśnie myślę co, więc jak macie pomysły, to piszcie w komentarzach. I chętnie bym rozłożył do zbudowania czegoś ze Stranger Things ten zestaw ze Stranger Things, więc piszcie, co można z tych elementów zrobić, bo ja tak pomysłów nie mam za bardzo w tym momencie. Dobra. Chodźmy dalej. Ile miałeś lat, jak zacząłeś się interesować krę- kręceniem filmów? No prawda taka, że bawiłem się, że mam kanał na YouTubie, tak sobie wyobrażałem, to miałem z sześć lat, więc... I gadałem po angielsku, który nie był angielskim, tylko jakimś takim, takim bla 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 bla, no nie?
<laughs> No, więc tak to wyglądało. Kanał założyłem dwa lata temu i tyle. Jaki jest serial na Netflix lubisz najbardziej? Stranger Things, klasyk, Dom z papieru, to też by każdy powiedział, że Dom z papieru. Ale bardzo mocny serial to jest Dark, ale bardzo ciężki. Ulubiona figurka Lego? No to to będzie... He. Nie wiem. Dementorzy są świetni, Demogorgon jest epicki. Ciężko powiedzieć, nie odpowiem ci na to pytanie. Świat Matiego pyta, hej, pytanie, chcesz kolaba? No ja myślę, żeby zrobić właśnie jakieś kolaby na przykład z wami, z widzami, też teoretycznie to byłby chyba dobry pomysł, ale no na razie tego nie mogę ogarnąć, bo najpierw egzaminy muszę napisać, a dopiero później nad takimi rzeczami myśleć, czyli pewnie w wakacje. I też kanał chcę najpierw ogarnąć, bo tak nieregularnie się zrobiło, że to, to, to szkoda gadać. Dobra, chodźmy dalej. Więc to w dłuższym czasie, tak do wakacji, to jest nawet dobry pomysł. Zwłaszcza, że nie mam pomysłów na moce. Igorr Potter. Ja jeszcze wspominam pierwsze Q and A, jak ten czas szybko mija. No mija, mija. Bardzo szybko. Też sam się dziwię. Pierwsze pytanie, jaki jest twój wymarzony zestaw? No, nie mam jakiegoś takiego wymarzonego, no. O, Komnata Tajemnic z ostatniego odcinka, teraz bym, bym ją bardzo chciał. Chciałbym też na przykład, nie wiem, zestaw ze Stranger Things drugi na elementy. Dużo jest takich rzeczy. Gdzie kupujesz pojedyncze elementy? Na Bricklinku tylko i wyłącznie, zresztą kupiłem tylko raz. Bo teraz jak dodałem sobie do koszyka na listę życzeń osiemset elementów, to mi wyszło pięćset złotych. Ja nie mam zamiaru pięćset złotych wydawać za osiemset elementów. To przesada jakaś. Jeden klocek kosztuje dwadzieścia groszy. Może zrobię jakieś mniejsze zakupy, ale nie wiem, nie wiem. Co jest przyczyną twoich <laughs> zniknięć? No to różnie się dzieje, no głównie lenistwo, no, no taki, tak bywa, no czasami. I brak pomysłów na filmy, no co prawda mam nagrany zapas moków, moców, no ale to tak nie chcę tego zużywać, jak nie buduję nic na bieżąco, bo nie mam pomysłów, więc jak chcecie, to piszcie pomysły, tylko też wiecie, ja nie mam jakoś strasznie dużo elementów. No i to jest chyba główna przyczyna, brak elementów, dlatego przerywam. A jednocześnie nie, nie mam kasy i ani ochoty wydać na te elementy tak dużo pieniędzy, jak one kosztują. Więc myślę nad zainwestowaniem w jakiś taki zestaw, który ma dużo elementów i który można rozłożyć, no nie? Ale nie wiem, nie wiem. Chodźmy dalej. Bricks Motion Q and A, jak zaczęła się twoja przygoda z Lego? To to ja Lego prawie od zawsze zbieram, albo się raczej bawię, bo brat miał Lego, to ja się nim bawiłem, miałem, nie wiem, cztery lata, pięć i już się bawiłem Lego. Pierwszy zestaw dostałem tak w wieku sześciu lat? Chyba tak, to był Lego City taki jeden. Może wam pokażę kiedyś. Chodźmy dalej. Mam nadzieję, że odpowiesz. Odpowiem, odpowiem, <laughs> już to zrobiłem. Kolejne pytanie od Świat Matiego.
Hej, najgorszy, najmniej wykorzystywany klocek i najlepszy według ciebie. Taki najmniej wykorzystuję? Wszystkie się przydają w zasadzie. Czekajcie, się namyślę. Okej, to ani razu nie wykorzystałem na przykład tego elementu. W ogóle nie ogarniam jego zamiaru, gdzie go można używać. No, on był z chatki Jody i go w ogóle nie używam. I najczęściej używany to snoty te wszystkie tego typu, bo one mogą służyć i za ścianę, i do freeforma są bardzo przydatne snoty, tak. To jest najczęściej używany przeze mnie element i chyba jeden z najlepszych. Nageks. Nie wiem, jak czytać twoją nazwę, więc wybacz, jeśli ją tak psuję. Pierwsze pytanie, od kiedy zbierasz klocki LEGO? No zbieram od sześciu lat, bawię się od czterech, pięciu. Jaka jest twoja ulubiona seria LEGO? To ulubiona seria LEGO to, tak jak mówiłem, Harry Potter, Gwiezdne Wojny i Stranger Things, które serią niestety nie jest. Trzecie pytanie, pozdrowisz? Pozdrawiam. <laughs> Miłego dnia. Jaki był twój pierwszy zestaw LEGO? No to widzicie go w tym momencie na ekranie. To jest mój pierwszy zestaw LEGO, LEGO City. Pościg, świetny bankomat. To jest jeden z moich najbardziej ulubionych zestawów, bo jest taki słodziaśny. Dostałem go od brata i, i rodziców. Dlaczego założyłeś kanał? No bo mi się spodobało w sumie nagrywanie. Podobały mi się te filmy LEGO tuberów, więc stwierdziłem, że też sobie założę i coś ponagrywam. Może coś z tego wyjdzie, może nie. I wyszło. Jaki jest twój najstarszy zestaw LEGO? Ojojoj, to ja nie wiem, muszę się brata zapytać. Ale chyba to będzie, nie wiem, albo Tron Imperatora, taki prastary, który teraz widzicie, albo Pałac Jabby, ale to też nie wiem, albo taka maszyna krocząca, albo coś zupełnie innego, co wam się teraz wyświetli na ekranie, bo ja nie mam pojęcia szczerze. ColeBricks. Wszystkiego najlepszego, dzięki, dzięki. Ile masz lat? czternaście, prawie piętnaście. Ile masz zestawów? To będzie ich z pięćdziesiąt pewnie. No, liczyłem przed chwilą, wyszło tak po około pięćdziesiąt, może mniej odrobinę. Sam się zdziwiłem, że aż tyle. Kto zainspirował Cię do tworzenia kanału? No nikt tak bezpośrednio, po prostu oglądając tego Geeka, Maćka i Klocki, to mi się spodobał ten pomysł i sam stwierdziłem, że coś nagram. Ulubiony film Gwiezdne Wojny Imperium kontratakuje, to klasyka. Ulubiony serial, no Stranger Things, no bez, bez dwóch zdań, no prosta fabuła, ale jednak bardzo klimatyczny i mi się podoba. Ulubiony słodycz, może śmierżelki, bo śmierżelki to tak od zawsze, od, od, odkąd pamiętam były. <laughs> Ulubiony LEGO tuber, to Brodaty Geek i Klockozaur są dwaj moi ulubieni, ciężko mi powiedzieć, z polskiego LEGO tuba. A tak to to The Jack Hammer jest moim ulubionym. To jest mocer zagraniczny, świetne filmy ma. Ulubiony LEGO tuber do pięciuset subów. No to Ostatnio mi się bardzo spodobał kanał Quartz i Jedi, ostatnio, bo ma dwieście siedemdziesiąt pięć subskrypcji chyba, a jakość ma naprawdę wysoką, że nawet ja takie nie miałem, jak zaczynałem, więc serio polecam. Bo to jest chyba właśnie najbardziej utrudnia młodym legotuberom start, właśnie ta jakość materiałów. No i tyle chyba powiem, no. Ulubiony youtuber, no to to będzie Kuba Klawiter, taki technologiczny, <laughs> ewentualnie Mary Keyboard. Dwaj moi ulubieni, którzy są tak naprawdę tą samą osobą. No więc to tyle. Pan Staszek, czy oglądałeś jakiś serial Star Wars? Tak, Mandaloria-, Mandalorianina i Clone Wars zacząłem, ale nie skończyłem, bo mi jakoś nie, przypas-, nie pasowały te Clone Warsy, więc nie skończyłem. Może przedostatni sezon obejrzę. Czy będzie jakiś moc z Ninjago? No chętnie bym coś zbudował, no ale no nie mam za bardzo jak. Bo klocki nie takie. Jaki jest twój najlepszy klockowy zakup? Był jeden taki olbrzymi haul. Yy, ale chyba jednak zestaw ze Stranger Things, bo to mój ulubiony zestaw, więc automatycznie to najlepszy zakup. Albo Sokół Millennium, którego dorwałem za czterysta pięćdziesiąt złotych nowego. To też jest dobry zakup. Jaki jest twój ulubiony zestaw LEGO? No to powiedziałem przed chwilą, że ten ze Stranger Things. Jaka jest twoja ulubiona figurka LEGO? No mówię, ciężko mi powiedzieć. Demogorgon, Gandalf, Szturmowcy, Vader. Strasznie dużo ich. Nie wskazałbym ci jednej. Nie mam możliwości takiej, po prostu nie dam rady. Lego Wojtek. Czy zbudujesz coś snotem? Mi to bardzo dobrze wychodzi. Ale co masz na myśli, mówiąc snot? Bo snot to na przykład znaczy takie coś, że no wiesz, budujesz cudami do boku, nie do góry. To takie coś zbudowałem ostatnio prawie. Albo też to może być freeform, czyli ten taki, taki wiesz, podstawki. Jeśli o freeform ci chodzi, to bardzo często to buduję, po prostu praktycznie w każdym swoim mocu. Ale tak to snotem raczej często nie. Czasami mi się zdarza, ale jakoś nieczęsto. Zobaczę, jak tam ci wychodzi. Może ci skomentuję film, zobaczę. E, Okej. Kiedy jakaś makieta z Gwiezdnych Wojen? No makiety ci nie, zro-, nie zbuduję, bo mam za mało klocków, nie dam rady po prostu. Musiałbym kupić, a one są drogie strasznie, tak jak mówiłem. Niestety. Dlaczego LEGO? No dlatego, że LEGO jest bardzo fajne, rozwija kreatywność, można sobie budować własne rzeczy. O ile na przykład takie rysowanie według mnie mi w ogóle nie wychodzi, to budowanie bardzo, bardzo dobrze i ja to lubię. Miło się spędza czas, tak na przykład siądziesz i budujesz trzy godziny. To jest o wiele lepsze niż na przykład grać w grę jakąś.
No i po prostu, no, lubię to Lego, tak? Największa <laughs> wada Lego jest taka, że jest drogie, przez co nie można za bardzo tak mieć go tyle, ile się chce. Najlepszy twój zestaw Lego, no to, to jeszcze raz powiem, że ten ze Stranger Things. No i ostatnie pytanie pochodzi od Szymona Mindy spod filmu z urodzin kanału. Ile masz lat? czternaście, prawie piętnaście, więc no to to tyle chyba z tych pytań. Bardzo wam za nie dziękuję. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z odpowiedzi, chociaż czasami były takie <laughs> wymijające. Bo sam nie wiedziałem, co mam powiedzieć, więc no jeszcze raz dzięki, dzięki, że wspieracie ten kanał, że oglądacie. Jeśli macie jakieś pomysły na moce, na cokolwiek, jakieś nowe serie, to błagam was, piszcie, bo ja w ogóle nie mam pomysłów. Za każdy taki pomysł ja o was wspomnę na takim filmie, naprawdę, bo, bo ja je bardzo potrzebuję. Na przykład jakieś pomysły na moce ze Stranger Things, z Harry'ego Pottera, bo o to prosicie, i z Gwiezdnych Wojen. Piszcie, proszę was. I to chyba tyle w tym odcinku, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia za tydzień. Zobaczycie teraz, co planuję za tydzień wrzucić. Na razie.